Czy mnie dobrze słychać? Dzisiaj troszkę więcej opowiem na temat niezdecydowanych kobiet. Niestety tylko do dzisiaj do północy. Możesz sobie pobrać jedno moje szkolenie, a drugie dostajesz za darmo w tej samej cenie, więc polecam skorzystać. Pod spodem macie linki. Czarodziej kobiecego umysłu, System Drania, jak zwiększyć swoje poczucie wartości, orgazmiczny seks oralny i inne świetne kursy, które z pewnością zmienią Twoje życie. Warto sobie je pobrać. Co na temat niezdecydowanych kobiet chcę Ci powiedzieć? Wiesz co, z tymi niezdecydowanymi kobietami to jest tak, że kobieta jest niezdecydowana, jak Ty na to pozwalasz. Podam Ci taki przykład. Jeden z chłopaków podchodzi do dziewczyny, a ona mówi, no nie wiem, czy możemy się poznać lepiej, bo mam kogoś. I w tym momencie, jak mężczyzna ma opory, żeby proponować, to on nie pokazuje pewności siebie. Zastanawia się, czy nie jest winny tej sytuacji, że chce się umówić z zajętą dziewczyną, ale zauważ, że ona sama go prowokuje, sama się uśmiecha, pomimo tego, że mówi, że ma chłopaka i się umawia. Jak powie, dobra, to zobaczmy się wieczorem. I tak właśnie dzisiaj jeden facet doświadczył takiej sytuacji, gdzie kobieta, pomimo tego, że ma męża, umówiła się z nim na kawę. Więc to nie jest wina tego faceta, że ona zdradza, tylko ta kobieta podejmuje taką decyzję. Nie wiem, dlaczego część kobiet się czepia facetów, którzy się spotykają z zajętymi kobietami, skoro one same tego chcą, same się zgadzają. I wracając do tego niezdecydowania, chodzi o to, że kobieta jest przy tobie tylko niezdecydowana wtedy, kiedy ty na to wyrażasz zgodę. Podam ci przykład. Rozmawiasz z kobietą, ona ci mówi, no nie wiem, czy ja się dzisiaj z tobą spotkam, nie wiem, czy będę miała czas. Jak ty mówisz, okej, poczekam, to może jeszcze się zastanowisz, dasz mi znać, <laughs> to tak naprawdę ona się nie zastanowi, nie da ci znać i będzie ci miała gdzieś, ale jak jej powiesz, nie będę się w ogóle zastanawiał, tylko albo tak, albo się już więcej zobaczymy, to ty ją zastymulujesz tymi emocjami. Ona poczuje, że jesteś facetem, który jej coś zabrał, swoją atencję i może sobie teraz pomyśleć, że jednak warto cię posłuchać i warto się z tobą spotkać. Na tym polega ta różnica. Więc lepiej, żebyś był tym draniem, bad boyem, lepiej, żebyś był troszeczkę bardziej konkretny i nawet pokazał dziewczynie, że ją olewasz, tracisz nią zainteresowanie, niż żebyś był tym grzecznym chłopcem, który mówi, nie ma problemu, nie masz dzisiaj czasu, to poczekam, tak? Kobieta cię olewa, pokazuje brak szacunku, jak dzwoni do niej koleżanka, to ona wie, kiedy ma czas, a tobie mówi, że nie ma czasu. Tobie sugeruje, że dla ciebie nie ma czasu, bo sam się tak przedstawiasz, tak się zachowujesz wobec niej, że oczywiście ona nie darzy cię szacunkiem. Także szacunek kobiety trzeba sobie wypracować. Szacunek kobiety trzeba sobie wypracować. Jak go nie wypracujesz, no to niestety kobieta cię będzie szanować Nie będzie cię szanować, będzie dla ciebie obojętna, zła, niemiła, oporna, złośliwa, bo sam ją tego nauczyłeś i warto sobie z tego sprawę zdawać, że ja nie mam niepewnych kobiet po prostu wokół siebie, bo jak takie były na początku, to ja już się dawno przeszkoliłem, nauczyłem, że się na to nie zgadzam, na taką postawę, więc już na początku zrobiłem tą selekcję, powiedziałem dziewczynie, nie chcę się już z tobą spotykać, nie pisz więcej do mnie, straciłaś mój czas i w ten sposób te, które nie chciały pisać, nie pisały. Natomiast jak stosujesz oczywiście to magiczne podejście wymagania szacunku, no to większość kobiet i tak się odzywa i tak pisze, no bo widzą, że zabierasz im atencję, przestajesz być zainteresowany, a to dla kobiety jest jasny komunikat, jesteś brzydka, nie podobasz się i dlatego właśnie ona się stara. Weź to pod uwagę, bo w wielu przypadkach nie macie świadomości, jakie to jest istotne. Tak samo jak ci dziewczyna powie, muszę się zastanowić. To jest dobre, nie? Na przykład proponujesz jej spotkanie, a ona ci mówi, muszę się zastanowić. Powiedz jej tak, to już się nie zastanawiaj, straciłem zainteresowanie. Już mi się nie chce z tobą spotykać. Nie daj jej możliwości na taką manipulację, bo jak ty temu ulegniesz i jej przytakujesz, masz rację, zastanów się na spokojnie, zawsze <laughs> będę czekał, to po prostu robisz z siebie frajera. Pokazujesz jej, że może ci tak robić, może cię tutaj w pewien sposób poniżać, masz sobie czekać, sługusie, aż pani zdecyduje, że będzie się miała ochotę z tobą spotkać. Niestety, ale jeśli chcesz być skuteczny z kobietami, powinieneś dyktować warunki kobiecie, powinieneś być tym dyktatorem, który mówi albo wiesz, że masz czas, albo się w ogóle nie spotykajmy, bo nie chcę sobie dupy na weekend zawracać. To jest dużo lepsze podejście, więc weź to pod uwagę, zanim się będziesz zgadzał z tego typu tekstami dziewczyny. Zastanowię się, czy się zobaczymy. Wiesz, jak będę miała czas, to do ciebie zadzwonię. To nie jest miłe. To jest tak naprawdę stwierdzenie, które ci informuje o tym, że ona się nie chce z tobą spotkać, że cię olewa. I ty natychmiast powinieneś z tego wyciągnąć konsekwencje, co wcale nie oznacza, że masz się z nią kłócić, że masz do niej wydzwaniać, że masz jej mówić, jak mogłaś się tak zachować i krzyczeć. Stoicki spokój, uśmiechasz się i mówisz dziewczynie, skoro tak, to już się więcej zobaczymy. Pozamiatane. Zabierasz jej atencję, która jest dla niej bardzo wartościowa, bo jest dla niej informacją, że ona jest atrakcyjną, fajną dziewczyną. Więc jeśli facet z niej rezygnuje, to ona się oburza, no bo przecież to jest podprogowa, podświadoma informacja, że nie jest fajna. Weź to pod uwagę, wyciągnij z tego wnioski, bo w tej sytuacji często się gubicie, kiedy kobieta wam odmawia, kiedy was manipuluje, kiedy ci mówi, Nie wiem, czy znajdę dla ciebie troszkę czasu, albo kiedy ci mówi, chcesz się jeszcze ze mną spotkać, no to się muszę zastanowić, zobaczymy. I ty mówisz, dobrze, dobrze, nie ma problemu, zastanawiaj się, tak? I ona czuje, że jesteś za słodki. Zamiast tego powiedz jej, to jak chcesz się zastanawiać, no to słuchaj, to się zastanawiaj, bo ja już mam inne plany. Rozumiesz? Zobaczcie, jak to będzie szokować kobiety, jakie to będzie rozwalać emocjonalnie, w sensie takim, że będą się gubiły, nie będą wiedziały, co powiedzieć. Jak dobrze zrozumiesz to podejście, jakie błędy możesz popełnić, wykorzystując tą metodologię. Przede wszystkim za dużo facetów się wkręca w to wszystko emocjonalnie. O czym mówię? Dużo facetów zamiast to powiedzieć spokojnie, z uśmiechem na twarzy, zaczyna mówić do kobiety w nerwach, ze złością, agresywnie. Zaczyna się zachować agresywnie i kobieta to odbiera w ten sposób, brakuje mu poczucia wartości, brakuje mu opanowania. Nie jest spokojny, więc skoro tak się złości, to pewnie jednak mu na mnie zależy. To ja mu pokażę, ja go ukażę teraz i mu powiem, ha, w ogóle mi na tym nie zależy, żebyś do mnie pisał. I tak to się właśnie kończy. Wyciągnij sobie z tego wnioski, bo bardzo często ten błąd popełniacie i nie jesteście świadomi, jak to negatywnie wpływa na waszą relację i świadomość tego, że kobieta traci wami zainteresowanie. Dobrze słychać, nie? Tak jak mówiłem na początku, tylko do dzisiaj do północy możesz sobie kupić jedno moje szkolenie, drugie dostajesz za darmo w niższej cenie, dlatego warto skorzystać, świetna wiedza za pół darmo, bo jak kupisz jeden materiał, to drugi dostajesz w niższej cenie do dzisiaj do północy. Czarodziej umysłu, jak zwiększyć swoje poczucie wartości, jak wpływać emocjonalnie na kobiety, mistrz emocji 4.0, kupujesz i do dzisiaj do północy dostajesz drugie szkolenie w tej samej cenie. Polecam też ten kurs Emocjonalne Turbo. Jak sobie kupisz, to jest ten materiał, jak odzyskać dziewczynę, Emocjonalne Turbo, to drugi dostajesz za darmo w tej samej cenie. No i 29-30 września będę w Warszawie. Zapraszam na szkolenia z uwodzenia, z podrywu. Będę pokazywał, jak poznawać kobiety na ulicy, jak je uwodzić. Jak chcesz się tego nauczyć, przyjedź, zrobimy z tobą porządek i dowiesz się, jak być atrakcyjnym dla kobiet, jak ich poznawać naprawdę dużo i jak bez przeszkód angażować kobiety w relacje. Co jeszcze? Dokładnie tak jest. Jeśli facet nie panuje nad emocjami, to jest znak, że ma strasznie niskie poczucie własnej wartości. To się zgadza i ciekawe jest to, że jeśli facet nie panuje nad emocjami, to kobieta to potem często będzie wykorzystywać przeciwko niemu. Powie mu, no i tak się ostatnio zdenerwowałeś, to jest twoja wina.
Dlaczego nie chcę z tobą być, bo jesteś agresywny, jesteś psychopatą i ona cię jeszcze będzie za to poniżać, żebyś ty zrozumiał, jakie błędy robisz. Często i takich nie zrozumiesz i będziesz się dużo bardziej denerwował, więc weź to pod uwagę, że emocje osłabiają, tak? Jeśli kobieta ci powie coś niemiłego, powie ci na przykład, jakoś dzisiaj wyglądasz gorzej niż wczoraj, jakoś się chyba nie wyspałeś i ona cię tym irytuje albo cię porównuje do byłego i ty się cały gotujesz, tak naprawdę pokazujesz słabość. O wiele lepiej się uśmiechnąć do dziewczyny i powiedzieć, do byłego mówisz? No właśnie. Ale jak do niej podejdziesz, złapiesz ją za tyłek, za włosy i powiesz, ale twój były nie zrobił ci tego, co ja ci zrobię teraz i po prostu kładziesz ją na łóżko i dominujesz, to jej się to będzie podobać. Natomiast jak ty się denerwujesz tym byłym i jesteś zazdrosny, wściekasz się jak mały chłopczyk, ona oczywiście zaraz się zacznie krytykować, będzie budować twoje poczucie winy, no zobacz, nie możemy razem być, ty jesteś taki niedojrzały, no i cały temat się skończy, więc czasami za dużo myślicie o tym, co ona mówi, dajcie się podpuścić kobiecie, a kobiety celowo często się tak złośliwie zachowują, żeby wywołać w was pewną reakcję emocjonalną, żeby sprawdzić, jak ty jesteś podatny na emocje, jak cię łatwo wkurzyć, czy można ciebie łatwo wkurzyć. I zauważ, że bardzo często jak zdradzisz, które sytuacje cię denerwują, to ona bardzo będzie tutaj chciała potem czasami to wykorzystać w pewnych sytuacjach, żeby ci uświadomić, jak może tobą sterować i jak może cię manipulować. Znam taki przykład z konsultacji. Mężczyzna tam był zazdrosny o byłego swojej partnerki. No i potem jak siedli przy stole rodzinnym tego gościa, to ta dziewczyna jego wypaliła do jego matki, no bo Grzesiek to zawsze jest o mnie taki zazdrosny. Prawda, Grzesiu? I się zaczęła do niego uśmiechać, już go zaczęła wkurzać, żeby on pokazał złość ze swojej strony, a potem oczywiście krytykowała go przy rodzinie, że zobaczcie, jak on się złości, ja mam z nim cały czas tak samo, ja tylko powiedziałam z uśmiechem na twarzy, on się już cały gotuje. No, brakuje mu dojrzałości, nie? I facet się jeszcze bardziej wkurza, zamiast podejść do tego na luzie, bo logicznie z kobietą nie wygrasz, logicznie jej nie przekonasz do swoich racji. Możesz się po prostu tylko wyluzować i wyzbyć się tej emocjonalności, która często powoduje, że jesteś dla kobiety słaby i masz problemy. Weź to pod uwagę, bo myślę, że to jest naprawdę istotne. Łapeczkę do góry zostaw i też warto tego live'a podesłać koledze, znajomemu, który sobie nie radzi z kobietami. Z pewnością Ci za to podziękuję i wyciągnie z tego Mądre wnioski. Albo mówią, jaki ty jesteś biedny i brzydki. Tak ci mówią dziewczyny? Wiesz, co ja bym powiedział takiej dziewczynie? Podszedłbym do niej, spojrzałbym jej prosto w twarz i jej powiedział, a teraz ten brzydki zrobi ci dobrze. I bym ją pocałował. Nie możesz się krępować, nie możesz się jej bać, nie możesz mieć niską samoocenę, kiedy kobieta cię prowokuje. Po prostu często wam brakuje jaj, tego poczucia męskości i nie potraficie pokazać kobiecie, kto rządzi. Większość kobiet uwielbia, jak mężczyzna jest władczy, jak się z nią nie zgadza, tylko ją dominuje, prowadzi i ma w dupie jej tutaj jakieś manipulacje czy szantaże emocjonalne. No tak to wygląda. Będąc za granicą, lubię prowadzić internetowe znajomości z kobietami, ale po to, by nie wyjść z sprawy. No, tylko wiesz, w internecie to jest zupełnie inaczej, kiedy piszesz, a inaczej jest, kiedy ty się z kobietą spotykasz i rozmawiasz vis-a-vis, naprzeciwko kobiety stoisz, patrzysz na nią, ona doświadcza twojej pewności siebie, tego seksualnego magnetyzmu, więc to jest dużo lepsza opcja niż bycie facetem, który, no niestety, ale zachowuje się w taki <laughs> sposób, że tutaj oczywiście prosi o atencję albo wiesz, chce się spotkać i chce tylko pisać. No, wtapiasz się w tłum innych facetów, którzy chcieliby z nią być, ale nie mogą i oczywiście kobieta traktuje cię nieco gorzej, także ja bym jednak to przemyślał, czy w ogóle to pisanie w internecie ma sens, bo moim zdaniem jak sobie próbujesz, zagadujesz do dziewczyn, to już dużo więcej kobiet poznajesz, łapiesz z nimi fajne kontakty, które przekuwają się w nowe, fascynujące znajomości. Tylko do tego potrzeba dojrzałości, odpowiedniego mindsetu, a nie takiego napalania się. O, podchodzę do dziewczyny, musi mi wyjść, musi mi wyjść. Wyluzuj, spokojnie, zagadaj do niej. Widzę, że myjesz samochód na tej samej myjni co ja. Nie powinnaś. Ona się śmieje i pyta dlaczego. A ty mówisz, wiesz dlaczego? Bo to mój samochód. Tak naprawdę, jak jesteś nielogiczny, ale emocjonalny, bardzo wiele kobiet też się będzie angażować w proces rozmowy, bo będziesz dla niej ekscytujący. Tak to właśnie wygląda. Ciekaw jestem waszych przemyśleń i tego, co byście dodali tutaj do mojej wypowiedzi. Ktoś przez to wszystko przeszedł? Dobrze słychać chyba, nie? Zależy od kobiety, bo jedna może cię rozumieć, jak kontrolujesz emocje. Znaczy to zależy od kobiety na pewno, ale też jeśli jesteś świadomy tego, że się kontrolujesz, nie ulegasz emocjom, nie płaczesz przy dziewczynie, nie denerwujesz się, to właśnie bardziej kontrolujesz siebie, a poprzez to bardziej kontrolujesz kobietę, bo możesz jej powiedzieć coś, Co oczywiście chcesz powiedzieć, możesz świadomie kontrolować jej emocjami, bo kontrolujesz swoje emocje, czyli jak kontrolujesz swoją postawę, to co mówisz, to stosując moje metody, możesz kontrolować emocje kobiety, jej stosunek do ciebie, jej podejście, a to już ci daje ogromną przewagę nad resztą facetów, więc polecam wykorzystać w praktyce, no bo często tego nie wykorzystujecie. Opanuj swoje emocje, poznaj siebie, nie dawaj się wkurwić dziewczynie, nie stresuj się przy kobiecie, zaakceptuj stres, pozbądź się go, usuń stres poprzez systematyczną praktykę, a zobaczysz, że jak będziesz na luzie, to będziesz miał dużo lepsze efekty z kobietami i to bez wysiłku. Warto o tym pamiętać, łapeczkę do góry zostaw, jak się zgadzasz. Co ja mam sądzić o chłopaki do wzięcia? Nie wiem, bo nie oglądam telewizji, ale zapewne kilku facetów wzięli do telewizji, żeby ich powyśmiewać, nagrać prześmiewczy materiał, a potem to sprzedać ludziom, którym się nudzi, nie wiedzą co robić ze swoim życiem. No tyle o tym myślę. Ja facetów zmieniam, pomagam im nauczyć się podrywu, pomagam im uwodzić kobiety, więc to, co robię, jest o wiele zdrowsze i bardziej pożądane na rynku matrymonialnym, tak? Łapeczkę do góry zostaw, tak jak mówiłem, tylko do dzisiaj do północy. Możesz sobie kupić jedno moje szkolenie wideo, a drugie dostajesz za darmo w tej samej cenie, także korzystaj, świetna wiedza, która zmienia życie, podejście do relacji i układa Ci to wszystko, o czym mówię w głowie, w pełnych materiałach dokładnie Ci pokazuję, co należy zrobić krok po kroku, jak rozmawiać z dziewczyną, jak ją poderwać, jak ją zaczarować, jak jej umysł zaczarować w czarodzieju kobiecego umysłu, jak orgazmiczny seks oralny pomaga tak naprawdę podniecić kobietę, doprowadzić do szczytowania, bez dobrego seksu no, nie będzie dobrego związku. Jak rozkochać kobietę, jak uwodzić wysoką energią, jak być wyzwaniem, to wszystko masz pod spodem. Do dzisiaj do północy kupisz sobie takie jedno szkolenie, a drugie dostajesz za darmo w tej samej cenie. I mam dla Was specjalne ceny na szkolenia praktyczne do dzisiaj do północy. Jak się zapiszesz na to szkolenie praktyczne w Warszawie albo w Krakowie, masz niższą cenę. W Warszawie będę 29-30 września. Odezwij się na maila po więcej szczegółów. frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Przede wszystkim to kobiety w Polsce też są otwarte, jak ty jesteś na nie otwarty, jak jesteś uśmiechnięty, jak podchodzisz, jak zagadujesz, to kobiety też na ciebie uwagę zwracają, bo jesteś fajny, bo poświęcasz im uwagę, atencję, a ona całe życie się maluje, stroi po to, żeby się podobać facetom, więc jak ty się do niej uśmiechasz i mówisz, dobrze dziś wyglądasz, albo poprawiłaś mi humor, fajna sukienka, to one ci będą za to dziękować, bo dla niej to jest sprawa bardzo istotna, żeby pokazywać facetom, że jest atrakcyjna, żeby się poczuć atrakcyjną. No bo jak się kobieta nie czuje atrakcyjna, no to dla niej to jest naprawdę dramat i to tłumaczy, dlaczego niektóre kobiety, które są mało atrakcyjne, są bardzo wredne, roszczeniowe, niemiłe, chamskie, nawet wobec facetów swoich koleżanek, przyjaciółek, bo oczywiście one są zazdrosne. One tutaj też by chciały mieć faceta, też by się chciały podobać. Więc dla kobiety to poczucie bycia atrakcyjną jest bardzo istotne. I niestety jak kobiecie przemija młodość, pojawiają się zmarszczki, kobieta się zderza ścianą, no to w tej sytuacji bardzo często kobieta staje się strasznie sfrustrowana, może źle traktować facetów, a może też się zgodzić na miłego faceta, który będzie jej przydupasem i będzie powodował, że ona sobie poprawia humor, bo on się ciągle do niej podlizuje, on ją nie kręci, nie podnieca, ale utrzymuje ją, zapewnia jej dobrobyt w życiu. Więc ona się cieszy tym, że ma takiego przydupasa, poprawia jej humor, mówi, że jest piękna, no seksu jej się nie chce z nim uprawiać, on jej nie podnieca, ale sam fakt, że ktoś koło niej skacze, jak się zestarzała i stała się brzydka, dla niej może być naprawdę tutaj całkiem ciekawym wyborem pod kątem właśnie tutaj utraty wizerunku czy zmierzaniem ku starości, więc warto też zaobserwować to zjawisko. Natomiast kobieta, jak przeżyła kilka rozwodów w życiu, była w wielu nieciekawych sytuacjach, związkach, jest po rozwodzie, ciągle się kłóciła z byłymi, zadaje się ze środowiskiem patologicznym, nadużywa narkotyków, tańczy na rurze, no to <laughs> nie jest to zbyt ambitny typ kobiety i też powinieneś o tym wiedzieć. Czy jesteście tego świadomi? Słuchajcie, mam nadzieję, że tak, więc postaw na konkrety. Jeśli będziesz z kobietami robił rzeczy trudne, których się boi większość facetów, będziesz podchodził na ulicy, będziesz szybko całował kobiety na randce, na spotkaniu, to też zauważysz, że kobiety oferują ci dużo więcej zaangażowania, zainteresowania, bo będziesz po prostu dla niej takim jednorożcem, czarnym koniem, facetem, który to poczucie wyjątkowości wzbudza w kobiecie, bo jej się to często nie przydarzało. Wszyscy faceci za nią latali, prosili się o jej wdzięki, a ty sobie ją tak po prostu bierzesz, całujesz i jej się to już naprawdę zaczyna podobać. Wyciągnij sobie z tego dobre wnioski i zrób coś odważnego przy dziewczynie w ten weekend. Może ją zabierz z parkietu na drinka, podejdź, powiedz, idziemy za rękę, podejdź na ulicy, powiedz jej, chodź na kawę. Zrób coś odważnego i następnie opisz mi w komentarzu, jak ci wyszło, czy się udało tą dziewczynę zainteresować, jak to się skończyło. Myślę, że to będzie ważna informacja dla widzów, którzy oglądają ten kanał i też dla ciebie.
I wtedy oczywiście zobaczysz też reakcję kobiety. Kto podejmuje wyzwanie, kto teraz w weekend spróbuje sobie podejść do dziewczyny, zagadać coś odważnego. Jak podejmujesz wyzwanie, to łapeczkę do góry zostaw oczywiście. I kolega chce tutaj live o kobietach z zaburzeniem paranoicznym. Pomyślimy. Wybraliście kurs jak poznawać kobiety na ulicy, żeby nagrał ten nowy. Czy potwierdzacie swój wybór? Czy Wam taki temat kursu pasuje? Dajcie znać, napiszcie. I tak jak mówię, tylko do dzisiaj do północy kupujesz jedno moje szkolenie, a drugie otrzymujesz za darmo w tej samej cenie. Także korzystajcie, bo cała ta wiedza działa. Czarodziej umysłu, system drania, generator emocji, jak zwiększać swoje poczucie wartości przy kobietach, jak pokazywać to poczucie wartości. Sprawdź, naucz się tego, a zobaczysz, jak zmienisz swoje życie. Uwielbiasz jej cudowne nogi. No, z komplementowaniem to różnie bywa, ale w formie przełamania można ten komplement zastosować, żebyś oczywiście się do tego odpowiednio przysposobił i sobie przepracował różne problemy, które masz z kobietami. Wcześniej owijałem w bawełnę, jeśli chodzi o seks. Dzisiaj walę prosto z mostu i kobiety to lepiej odbierają. No i dobrze, nauczyłeś się tego, żeby być konkretnym. Zagadałeś najładniejszą dziewczynę w autobusie. Super. Pamiętajcie o promocji do dzisiaj do północy, pod spodem linki. Uciekam, widzimy się potem. Cześć.